Hejka kochani, witam się z Wami w nowym vlogu. Jak widzicie, siedzę w samochodzie, jestem przed sklepem Costco, to jest takie porównywalne w Polsce do sklepu Makro. Taka duża hurtownia, wiecie, spożywczych rzeczy, ale i nie tylko. Rzeczy do domu, piekarnia, jakieś świeże ryby. No, generalnie wszystko tu możecie znaleźć. I teraz tak, moi
This internet connection isn't reliable at the moment.
samochód mi tutaj <laughs> gada do mnie. Słuchajcie, było bardzo dużo pytań, zawsze pod każdym vlogiem dostaję, czy na Instagramie, jak u nas wygląda inflacja, jak u nas ceny podskoczyły, czy w ogóle podskoczyły, jak to właśnie się przedstawia tutaj w Stanach. Więc dzisiaj z takiego opinia takiego szarego człowieka, nie jakiegoś specjalisty od finansów, ale pokażę Wam po prostu w sklepie ceny, powiem Wam, jakie te ceny były, bo mniej więcej pamiętam, bo jednak te ceny, powiem Wam, że podrosły. Później jeszcze z Markiem na pewno Marek Wam dopowie, jak wyglądają też ceny takich produktów budowlanych, cena paliw i innych rzeczy, które też musimy właśnie opłacać, jak te rachunki też u nas, czy się zwiększyły, czy nie, jak to właśnie wygląda. Więc ja Was teraz akurat zabieram na zakupy, bo takie muszę właśnie do domu zrobić. Strasznie dużo jest ludzi. Powiem Wam, że ledwo co zaparkowałam, ale tak to jest, jak się jedzie do Costco w sobotę czy w niedzielę, to jest wtedy zawsze dużo ludzi. Najlepiej to jest jeździć właśnie w tygodniu, ale wiem, że w tygodniu nie będę miała czasu, żeby to zrobić. Teraz właśnie Kacperek poszedł na drzemkę, Wikusia sobie tam rozmawia z koleżanką przez telefon, no a Marek przy okazji trochę się pochilloutuje, ja się śmieję, niech sobie chłopina odpocznie. I ja mówię, dawaj, ja zrobię szybko te zakupy, bo bez sensu, żeby wiecie, tak iść całą rodziną, wiecie jak to zawsze w sklepie z dzieciakami, to trzeba pilnować, to trzeba się skupić na zakupach, więc będziemy mieli spokojnie, będę miała spokój, żeby Wam też pokazać wszystkie ceny i poopowiadać Wam trochę, jak to u nas wygląda. Dobra, to lecimy do sklepu. Kochani, kochani, stanęłam sobie tutaj tak gdzieś z boku, żeby nikomu nie przeszkadzać, bo chciałam Wam mniej więcej powiedzieć, że w Costco są takie, wiecie, no trochę inne ceny, bardziej ceny takie hurtowe, bardziej się tutaj opłaca kupować rzeczywiście więcej produktów za mniejszą cenę niż na przykład jakbyśmy pojechali do Targetu, Walmartu czy nawet Publixa, a tym bardziej na przykład Whole Foods, gdzie mamy organiczne jedzenie. No ale jednak i tutaj też dużo rzeczy podrożało, więc zaraz Wam pokażę takie przykładowe ceny.
I może też Wam będę przy okazji mówić właśnie, jak te ceny się przedstawiają, jeżeli chodzi o Target, Walmart i te inne. Może słuchajcie, to nie temat naszego vloga, ale chciałam Wam przy okazji pokazać takie fajne, przezroczyste pudełka na różne rzeczy albo też na buty. Bardzo mi się podobają i takie coś chyba bym chciała mieć na nowym domu. Przynajmniej w części, gdzie tych butów tak na co dzień nie noszę. Bardzo fajne, ale jakieś takie wielkie te pudełka. Nie wiem, czy one nie są za duże. Ale fajnie, bo można otwierać, zobaczcie, z jednej strony i z drugiej strony. Ciekawe. Jestem akurat na dziale z chemią, czyli wszystkie proszki, płyny do prania, do płukania. No i tutaj Wam pokazuję właśnie cenę za taki duży płyn. Jak widzicie, one są zawsze te płyny tutaj dużo większe niż na przykład w normalnym sklepie, więc to też się bardzo opłaca. Tutaj kosztują 15,99 i inny płyn innej firmy 14,89. I powiem Wam, że ja tutaj nie zauważyłam jakiejś wielkiej różnicy cenowej. Może troszeczkę to zdrożało. Nie przypominam sobie, żeby one w podobnej cenie zawsze były, więc wydaje mi się, że ta cena bardzo mocno nie podskoczyła. Ten produkt uwielbiam do prania. To są takie kulki pachnące. Wiem, że on w Polsce też już jest. Akurat uwielbiam ten najbardziej zapach. I ja go zawsze tutaj kupuję w Costco, więc dokładnie pamiętam, jaka była kiedyś cena, a jaka jest teraz, więc pokażę Wam tą różnicę. Tutaj zawsze się opłaca, bo tu jest naprawdę duża, duża pojemność. W sklepie na przykład typu Target czy Walmart można kupić taką mniejszą buteleczkę, która jest droższa niż tutaj. Więc tu naprawdę ta cena jest spoko. I uwaga, przed właśnie inflacją kosztowało to 14,99, to dobrze pamiętam, a teraz jak widzicie kosztuje już 17,99, więc chemia jednak też podrożała. Słuchajcie, wycieraczka. Mam taką właśnie przed domem, ale już niestety jest mega zniszczona. Już po prostu się zużyła i czas na nową. Albo tamtą po prostu dam na tył jeszcze, na taras, bo też zawsze warto, wiecie, mieć taką też wycieraczkę, jak się z tarasu wychodzi do domu, a tą sobie postawię właśnie, położę sobie na wejście. I ona, słuchajcie, kosztuje tutaj w Costco tylko 9,99, więc naprawdę się bardzo opłaca i na długo starcza, ona się prawie w ogóle nie niszczy. No i świetnie, świetnie spełnia swoją funkcję wycieracza. Tutaj mamy, słuchajcie, pieczywo, na pewno będzie Was ten temat interesował, więc takie pieczywo z różnymi właśnie nasionami kosztuje 7,99 A zwykłe pieczywo, znaczy już bez tych dodatków, 5,99. To jest naprawdę bardzo dobre pieczywo jak na Stany. A jak wiecie, ja Wam zawsze we vlogach mówię, że jednak te ceny są słabe. Znaczy nie ceny, tylko słabe są, jest ogólnie pieczywo. Ale tu naprawdę w Costco mają bardzo dobre, oni mają tutaj piekarnię, więc tak jak to pieczywko jest, słuchajcie, jeszcze ciepłe, więc rzeczywiście jest bardzo smaczne. Nie zauważyłam tutaj jakichś takich większych cen. Wydaje mi się, że może dolar, może z 2 dolary troszkę większe. Na pewno bagietka jest w cenie chleba, więc jak widzicie dwie bagietki, więc chyba sobie wezmę, bo są normalnie jeszcze cieplutkie. Pychota. Słuchajcie, jeżeli chodzi o cenę mięsa, to tutaj jest różnica w cenie. Ja pamiętam, że kurczak w Costco taki paczkowany, jak widzicie, tutaj macie aż 6 takich części. Tutaj akurat jest cena 13,37, jak widzicie, a ja pamiętam, jak to kosztowało 9,99, ale zobaczę jeszcze, czy mają organicznego kurczaka i wtedy zobaczycie dużą zmianę w cenie. No i jak widzicie, tu już jest bardzo dużo zmiana. 36,90 kurczak organiczny. On zawsze był dużo droższy niż taki, można powiedzieć, zwykły, ale jest ta cena dużo wyższa. Ja pamiętam, że on tak kosztował w granicach 20 paru dolarów. Słuchajcie, jak był mój tata u nas, to bardzo często mi gotował i mój tata bardzo dobrze pamięta ceny, jeszcze nie tak dawno, jakie były. No i na przykład takie, wiecie, żeberka teraz kosztują 27,69 i wzwyż. No i cena schabu na przykład, taki ładny, duży kawałek, zaczyna się od 20 dolarów wzwyż, tam 25, 28. A mój tata właśnie mówi, pamięta, że ten kawałek kosztował 14,99, więc jak widzicie, różnica jest ogromna. Cenę sera też bardzo dobrze pamiętam, bo taki kawałek kosztował kiedyś 9,99. Teraz i był taki, wiecie, no tak do 11 dolarów można było kupić te kawałki. Teraz szukałam jakiegoś tańszego, no jest za 13,95, za właśnie 14, jak widzicie. No ale też cena sera bardzo podskoczyła. Wam nagram przykładowe ceny produktów, bo może będzie Was to interesować, ale niestety nie mogę Wam powiedzieć, jaka wcześniej była cena, bo niestety nie pamiętam. Tutaj mamy małe pomidorki, które ja najczęściej kupuję, właśnie takie koktajlowe, bo one są bardzo dobre w smaku i one kosztują całe takie duże pudełko 5,99. Jeżeli chodzi o mandarynki, to 5,69, a pomarańcze 8,79. Rzymska sałata, którą uwielbiam, jest, słuchajcie, za 4,49, za Raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich sałat, więc mi się wydaje, że cena ta jest akurat bardzo spoko. Jeżeli chodzi o maliny, to tutaj za takie bardzo duże pudełko, gdzie w sklepie typu Target czy Walmart za jedną taką część płacę 3,99, a tutaj jak widzicie za tą samą cenę mam większe pudełko, ale już zauważyłam, że na przykład truskawki mają wyższą cenę niż w innych sklepach. Za takie samo pudełko tutaj chyba 6,99, a ja w sklepie mogę zapłacić do 4. Uwielbiam pesto, ale chyba zacznę, akurat to pesto właśnie z Costco, ale chyba zacznę robić swoje. Może by mi taniej wyszło, bo to kosztuje już 9,89, a pamiętam, że kosztowało gdzieś koło 7 dolarów. Jejku, pamiętacie, co się działo, jak tylko wybuchła pandemia, to normalnie zabrakło papieru toaletowego i papierowych ręczników. To po prostu była zgroza wtedy. Nie wiem, o co to do tej pory chodziło właśnie z tym papierem, ale tak było. Były po prostu braki nawet tutaj w Costco. No i teraz patrzę na taką dużą paczkę. Tutaj akurat mamy papier toaletowy, ale tam w oddali jest taki, tutaj Costcowa firma robi papier, właśnie ręczniki papierowe są tutaj, ale kurczę, nie ma ceny, jest tylko cena za, chociaż nie, może to jest i ta właśnie cena. Nie, tak, to jest ta cena, 19,99. Wydaje mi się, że troszkę było to tańsze, nie było to aż tak, nie ma aż takiej dużej różnicy, ale tutaj na przykład macie znaną firmę właśnie ręczników papierowych i tutaj już kosztują 25,99, więc tu wiem, że ta cena naprawdę urosła bardzo, bardzo. Tutaj może to jest kwestia też paru dolarów, ale i tak nadal się bardzo opłaca kupić taką całą wielką pakę. Zobaczcie, jak ta paka ma bardzo dużo ręczników. Na pewno bardziej się tutaj opłaca kupić niż w takim na przykład Targecie. Lody uwielbiają moje dzieciaczki i one, słuchajcie, normalnie kosztowały 9,99 za takie całe wielkie pudełko. Teraz jak widzicie 13,99, więc jest sporo więcej. Powiem wam, że w Costco mleko tak wcale nie podrożało, tak jak podrożało właśnie w sklepach typu Target czy Walmart, bo tam już się szacuje mleko prawie za 6 dolarów, już nie wspomnę o mleku organicznym, a tutaj macie zwykłe mleko za 3,59, a organiczne za 11,79, więc nie ma jakiejś takiej, wiecie, i to są bardzo duże ilości tego mleka, to nie jest na przykład tak jak przy tym mleku organicznym, to nie jest za jedno takie, taką butlę dużą, tylko tam jest parę kartonów, więc naprawdę to się opłaca. Zresztą to mleko też się bardzo opłaca, bo jak widzicie jest bardzo Ma bardzo dużą pojemność, chociaż w sklepach no macie też te pojemności ogromne, ale powiem Wam, że ja doznałam właśnie szoku, jeżeli chodzi o mleko, o cenę mleka. Kochani, jeżeli chodzi o jajka, jak zobaczycie, taka wielka ilość jajek organicznych kosztuje tutaj 14,99. Może się wydawać sporo, ale tych jajek jest naprawdę dużo, a w sklepie taka ilość i to nieorganicznych jajek kosztuje prawie 4 dolary, więc ja jednak biorę te, bo są naprawdę smaczne. I jeżeli chodzi o jogurt, taki organiczny też fajny, to kosztuje on, taka cała paczka 9,99. Nie, przepraszam, 9,49. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kawę taką do automatu, którą my używamy, to tutaj cena też oczywiście się zwiększyła. Jak widzicie, jest cena teraz 36,99, a wcześniej kosztowała 34,99. Powiem Wam, że teraz się bardziej opłaca kupować starbucksowską kawę do mojego ekspresu, bo kosztuje 33,89, więc dużo mniej. Mi się wydaje, że chyba nawet spadła ta cena tej kawy. Słuchajcie, batony bardzo podrożały. One kosztują teraz 21,69 i na przykład moja Wikusia uwielbia te. One są właśnie z migdałami i z gorzką czekoladą, ale są naprawdę bardzo smaczne. Ja lubię te karmelowe, więc zawsze jej zjadałam te karmelowe, ale chodzi mi o to, że no wiecie, no nie zawsze ja też mam ochotę, nie zawsze jem te batony. Tam mi się zachce raz na, nie wiem, dwa batony w miesiącu mi się zjeść, więc nie opłaca mi się kupować takiego dużego pudełka, gdzie połowa jest tych batonów, których Wiktoria do szkoły sobie nie zabiera, tylko te. No i te mogę kupić dużo taniej właśnie w Targecie czy w Walmarcie, po prostu mniejszą ilość, a tylko tych batonów, więc to rzeczywiście, jeżeli chodzi cenowo, to się na tle innych batonów, jak widzicie, no jest duża, duża różnica w cenie. Za wszystko zapłaciłam 229 dolarów i 1 centa, więc nie jest jeszcze tak źle, bo naprawdę tych produktów mam sporo. Zobaczcie, cały koszyk i na górze, i na dole. Spokojnie mogę tutaj zrobić parę obiadów, więc nie ma takiej tragedii, parę śniadań i nawet mam jeszcze kwiaty, przepiękne tulipany sobie zakupiłam w cebulkach z wazonem. Więc powiem Wam, że kiedyś pamiętam, że jak kupowałam chemię, teraz nie musiałam tej chemii kupować, no to takie zakupy wynosiły mi coś koło 300 dolarów, więc na pewno jakbym jeszcze, wiecie, kupiła chemię i takie tam rzeczy, to na pewno wyszłoby to więcej niż wychodziło kiedyś. No, słuchajcie, dorwałam tutaj Mareczka, który się chill, ale ja mówiłam, że ty się chilloutujesz dzisiaj.
Wiesz, jaki nieuczesany.
Takie dni są też potrzebne, zwłaszcza tobie. I chciałam się Marka właśnie zapytać, bo mówiłam wam, że Marek wam też wspomni, jak to jest z cenami tutaj materiałami budowlanymi. Powiedz, jak one bardzo podrożały, bo chyba podrożały bardzo, co?
One tak, ale <clears throat> one podrożały bardzo, Ale teraz spadają już ceny.
Czyli, ale właśnie, bo powiedz, bo one podrosły, to pamiętam, że mi mówiłeś po pandemii, prawda?
Bo to one wystrzeliły w ogóle strasznie. Podwójnie.
Znaczy nie, było tak, że przy pandemii ludzie właśnie zaczęli sobie remonty robić więcej, nie?
Nawet więcej.
Tacy zwykli zjadacze chleba i były te ceny, Marek, były te ceny jeszcze takie, jak były.
Nie, był w miarę normalne.
A później, pamiętasz, już jak zaczął się ten boom też u ciebie, taki ten budowlany, że tak budowało się bardzo dużo.
To nie o to chodziło, tylko chodziło o to, że podczas pandemii dużo tartaków, czy tam jakichś innych, nie, po prostu padło.
Było zamkniętych?
To wiesz, to tartaki, kurde, popadały, to automatycznie, jeżeli jest, wiesz, z 10 tartaków został powiedzmy 3, no to wtedy dokładnie.
Mniej. No tam mniejsza konkurencja, nie? Oni sobie mogą ceny windować.
Była taka sytuacja, że drewno było, niektóre na przykład tak jak u nas był cyprys, to w pewnym momencie tartaki stwierdziły, że po co cyprys robić i w sensie ciąć, jak można zarobić dwa razy tyle na powiedzmy jakiś tam innym świerku, czy tam na czymś innym. I na przykład cyprys był tak, że jak trzeba było na niego czekać powiedzmy 2 tygodnie, to później się zrobiło na przykład do 16 tygodni. Albo na przykład dawali ci takie coś, że oni mogą wziąć zamówienie, ale nie wiedzą, kiedy będzie, nawet nie mogą ci dać daty, kiedy będzie.
O wow.
No.
To było tak po pandemii i pamiętasz, było później tak, że drewno <clears throat> było droższe niż metal.
Tak, a zawsze było tak, że metal był droższy, a później było w ten sposób, że no to, ale to właśnie to było, to o to chodziło, że z tymi tartakami, nie? No, ale generalnie później wszystko, bo przecież było coś takiego, że tam się buntowały się porty i statki czekały, kurde, po kilkadziesiąt miesięcy, tam kilkadziesiąt, kilkanaście miesięcy w porcie, żeby w ogóle zostały rozładowane, żeby to, żeby tamto. A to się wydaje, wiesz, bo to jest tak, że kurczę, jeżeli u ciebie się uczy, <coughs> jeżeli u ciebie się to ruszy, powiedzmy, 1 centymetr, no to dalej i dalej i dalej i dalej, to się nagle okazuje, że z jednego u ciebie to będzie powiedzmy trwało jeden tydzień, ale gdzieś tam indziej będzie to trwało, kurde, 3 miesiące, nie?
No tak. No a powiedz, a teraz jak wyglądają te ceny?
No.
One trochę spadają, czy utrzymują się?
No teraz. Nie, no teraz spadają. Nie, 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 nie. Spadają. Ceny nie są one takie, jakie były kiedyś, no ale są dużo bardziej dostępne niż ceny, kurcze, kiedyś, nie? No przecież jak robiliśmy basement w North Carolina, ja wszystko musiałem z metalu zrobić, bo było dużo taniej niż zrobić z drewna.
Ale liczyłeś, jaka jest ta różnica w cenie na przykład, nie wiem, drewna, czy ile to jest na przykład różnica, nie wiem, 5 dolarów podrożał?
No. No, spadło tak, jeżeli na przykład kiedyś tam były powiedzmy 2x4 taki ośmiostopowy, kosztował Jak był tak najdroższy, to on prawie koło 9-10 dolarów kosztował, no to teraz kosztuje 4 coś, nie?
Mhm. No a ta pierwsza cena jeszcze przed...
No. A pierwsza cena to w ogóle było 2 coś.
A no.
No.
Ale myślisz, że spadną te ceny, czy to tak się...
One nie spadną aż tyle, no ale jeszcze trochę staną się bardziej dostępne, o.
Mhm.
Dla takiego zwykłego zjadacza chleba, nie?
Mhm, mhm.
Wiesz, ja to się nie muszę martwić o to za bardzo, bo ci ludzie, dla których my robimy, no to oni to mają gdzieś, czy 2x4 kosztuje 10 dolarów, czy 2, nie?
Tak. Tak, tak, tak.
No ale tacy zwykli jak te domy takie powiedzmy tam, co były po 300-400 tysięcy, to już ich nie ma w ogóle, nie?
Tak, tak.
No.
No to tak samo w ogóle tutaj chyba w Stanach to też te ceny ustawia koszt paliwa.
Tak, no ja ci powiem na prostym przykładzie ci to powiem. Jak na przykład, żeby nawieść ziemi, no to nie płacisz praktycznie za ziemię, tylko płacisz za ziemię plus jeszcze paliwo.
Mhm. No tak.
No.
A kiedyś płaciłeś tylko za ziemię, tak jakby, tak?
A kiedyś to było, no bo to paliwo to było tam śmieszne pieniądze, nie?
No ja pamiętam paliwo przed pandemią to tak kosztowało 2,80 za galon.
Mhm.
Teraz kosztuje w granicach, zależy gdzie tankujecie, w jakiej dzielnicy, prawda? W jakim prawie 4.
No, prawie 4.
No ale tak na przykład już tu koło nas tak 3,60 można znaleźć. Dzisiaj, słuchajcie, taki szybki obiad sobie zrobiliśmy. Chipotle. Tutaj mamy, słuchajcie, awokado, sałatę,
Ryż.
ryż, mięso, fasole, pomidory, ser żółty i przyprawy. Ile, Marek, jedna taka porcja kosztuje?
Nie wiem, ale za 4 zapłaciłem dużo.
Bo ja, słuchajcie, bo ja pamiętam, że kiedyś to kosztowało 10,99.
Nie, to teraz więcej.
Więcej kosztuje na pewno, nie?
Bo zapłaciłem 47, teraz chyba kosztuje 13,5.
Więc jak widzicie, nie tylko w Polsce podrożały ceny.
Przebrałaś się?
No ja się przebrałam tak, bo mi się, <laughs> słuchajcie, zimno zrobiło strasznie jakoś tak. I też Kasperka przebrałam przy okazji, ale tak, no u nas to już troszeczkę jakby spada, nie? Te ceny się troszeczkę stabilizują.
No, się stabilizują, ale to i tak nie jest to, co było, wiesz.
Nie wszystko.
To jest takie
Bo na przykład domy to cały czas, kurde, są bardzo... Słuchajcie, kiedyś ostatnio, jak znajdę tą mapę, to wam tu wkleję, ale normalnie znalazłam mapę nieruchomości.
masakra.
Wszędzie spadają nieruchomości, wszędzie.
Oprócz Florydy.
Oprócz Florydy. No po prostu to, co się tutaj u nas dzieje ostatnio, to jest szok.
No.
Znaczy tak jak dla Marka, to dobrze, nie?
No dla mnie dobrze, no.
<laughs> O właśnie, Marek, a powiedz jak usługi. Bo ja na przykład zauważyłam, że tak jak ja chodzę na paznokcie czy fryzjer, to mi nie zdrożały tak usługi. Też mimo, że dziewczyny inaczej trochę liczą, ale właśnie jak u ciebie jest, no bo ty
Usługi zdrożały i usługi nie spadną.
nie spadną.
Nie.
Czyli ty też raptownie jakby mogłeś sobie ceny podnieść.
No tak, no ale to jeżeli, wiesz, ja podniosłem ceny, to automatycznie wszystko, nie?
No tak, robocizna, materiał, no tak, no to wszystko poszło.
Poszło. No.
No otworzę ci, tata, weź trzymaj. Chwilę.
Tato light.
No widzicie, Kasperek? Znaczy wy go wcześniej nie widzieliście, ale słuchajcie, chłopak przed wielką metamorfozę, co nagrywałam wam na naszym drugim kanale. Ale po prostu wygląda totalnie inaczej, bez tych długich włosów, nie Marek?
No.
Totalnie inaczej. Chyba musimy tam baterię wsadzić, pokaż.
No, baterijek nie ma, wiesz?
Czekaj. O, tutaj zobacz, zobaczymy.
Oj, nie wiem czy... A, to trzeba odkręcić. Nie wiem, czy my mamy, Aniu, baterię. Bo ja ostatnio wziąłem do zamków.
Hi, Oreo. Do you want to eat our
Sorry.
Ale to wiesz co, chyba nie paluszki, tylko te mniejsze, a my tych mniejszych to mamy dużo.
Tak?
No tak mi się wydaje, tylko potrzebny śrubokręt. Oreo, mistrzyni drugiego planu.
Hi, Oreo.
<laughs> I Wednesday, Sunday. A w ogóle dzisiaj to mamy co? Wika, co jest dzisiaj?
Lazy day.
No Lazy Day to oprócz tego, ale co mamy dzisiaj w telewizji?
Super Bowl.
Super Bowl Sunday. Będziemy oglądać kawałek?
The sad thing is we don't have any chips or something to enjoy.
Mamy popcorn.
Ale dlaczego? No ale to co? To nie musisz przecież.
<laughs>
<laughs> To oglądasz mecz, a nie jesz chipsy i wiesz.
No, mamo.
Co tam macie fajnego?
And getting drunk.
Zbudowaliście to, co wam dałam?
No, we don't know how to build it.
Nie wiecie jak? No to pokaż, bo tam jest pewnie instrukcja, to ja wam zbuduję.
Nie wiem. Wait, but Mom, what do you mean we have popcorn? Did you buy a new bag?
No pewnie, kupiłam.
Okay.
Ale będziesz miał fajowe. A ja słuchajcie, już z tymi agawami ten temat to pewnie dla was jest nudny. <laughs> Ale ja, słuchajcie, teraz zawiozłam, bo ostatnim razem wam mówiłam, że muszę zawieźć do moich znajomych agawy, bo im tam posadziliśmy normalnie w ogrodzie. No a ja mam strasznie dużo małych agaw, ale to, co chciałam wam pokazać z takiej czystej ciekawostki, to jest to, że zobaczcie, ta agawa to jest dziecko tej dużej agawy, którą wam ostatnio pokazywałam. I ona, wiecie jak rosła? Ona normalnie rosła pod spodem, tu pod doniczką. Czujecie to? I ona biedna jest taka trochę wybielona, no bo nie miała słońca. Tak samo tu jest kolejna, która tak właśnie rosła. Więc teraz ja muszę na prosto posadzić i one powinny ładnie się wyprostować. I tutaj kolejny dzidziuś, którego znalazłam. No niesamowite są te agawy, one tak szybko rosną. No i tak, jak widzicie, mam dwie duże doniczce, do których muszę posadzić agawy. Tutaj mam jedną taką troszkę większą. Tu się też pozbyłam, to są takie dwie małe, ale to one pójdą gdzie indziej. Tutaj też wykopałam kolejne i wszystkie miały dzieci, zobaczcie. Te malutkie agawy to są normalnie kolejne dzieciaczki. I z tych agaw właśnie rosną później takie duże agawy. Więc zaraz będę sobie przesadzać.
Palmy Wam ostatnio pokazywałam, w ogóle muszę umyć kostkę, chyba Wam zrobię taki odcinek właśnie o przygotowaniach do tutaj, wiecie, na tarasie, bo zobaczcie, jak tutaj mam normalnie już brudno, więc będę to myła pod ciśnieniem, chciałabym też to...
Wiesz co, Ania, to by trzeba było wziąć ten chlorem najpierw.
Mama, why you want?
Ale wiesz co, mi się wydaje, że to spokojnie pod ciśnieniem.
Mama, why you want your breakfast?
Chciał, misiu?
Why you want your breakfast?
Ja nie wiem, zrób mi coś dobrego, okej?
Do you want super or hot dog or
To ja poproszę zupę, zrobisz mi zupę?
that?
Dziękuję. Dzieciaki się tam
A ja za mamę zapłacę, okej?
Okay.
<laughs> Tam dzieciaki się w domku fajnie bawią. Markowi dałam takie pieniążki plastikowe, co mają też dzieciaki, więc fajnie się tam bawią w restaurację w domku. No ale tak jak mówię. Nie, Marek, mi się wydaje, że to pod ciśnieniem powinno zejść też, wiesz?
To może tak. Już skończyłem, dziękuję.
No. Też bym chciała pomalować te krzesła.
Bardzo dobre.
No zobaczymy, jak one by się przedstawiały. Taki byśmy sobie zrobili trochę taką, wiecie, metamorfozę tutaj właśnie tarasu.
Bye.
Może bym dosadziła sobie jakieś kwitnące rośliny. No nie wiem, zobaczymy, co tutaj bym wymyśliła. Na pewno bym coś tam wymyśliła. <laughs> Jakąś inspirację. Ale teraz muszę właśnie przesadzić te małe agawy, jak widzicie, do większych donic, a te mniejsze wsadzę tutaj i będą sobie ładnie na nowo rosły.